Panie i panowie, Squid Game, ale ze szczurami, bitwa o ser. Część druga. W tym występują uczestnicy. Ogór, Knurek, Szczurek, Rurek i ostatni Żurek. No. W dzisiejszym odcinku będziemy zrzucać je z balkonu. Zobaczymy, który poleci na i dalej. Zaczynając od ogórka. Ogórek poleciał tam. Następny uczestnik. Ten Rurek. Okej, uwaga i poleciał dalej. Rurek leży tam. Następny uczestnik. Żurek. Zupa. No i grubas poleciał tam. Jak na razie Żurek prowadzi resztę.
Następny uczestnik to jest Knurek. Rzucamy knurkiem. U, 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 u. Knurek poleciał tuż za rurka.
Ostatni uczestnik. Szczurek. Poczekaj.
Szczurek. I szczurek poleciał najdalej. Eliminacja ogórka.